Jak zaczęła się trzecia wojna światowa? Z tego, co widzimy, Rosja zaatakowała Ukrainę, używając wszystkich swoich wojsk, ignorując wszystkie inne fronty, ponieważ Rosja jest otoczona przez tylko swoich sojuszników. <clears throat> Wojna zakończyła się szybko, ponieważ Ukraina nie otrzymała pomocy od NATO. Wtedy Rosja spojrzała na Kazachstan, który spróbowała zaatakować. Jednak Kazachstan, posiadając jeszcze lepszą armię, walczył i nie poddawał się. Lecz niestety po pewnym czasie Rosja wygrała, ponieważ Kazachstan również nie otrzymał żadnej pomocy. <clears throat> Następnie NATO zaczęło upadać. Kraje Beneluxu odeszły od sojuszu. Polska również. Potem kraje bałtyckie. Aż w końcu Stany Zjednoczone zdecydowały, że nie ma sensu utrzymywać tego sojuszu dłużej i rozwiązały go doszczętnie. Po rozwiązaniu NATO Białoruś zdecydowała, że chciała dołączyć do Rosji. Pokojowo, ponieważ była, ponieważ Łukaszenko, prezydent Rosji, był największym sojusznikiem Putina. Tymczasem w środkowej Europie Polska zaatakowała Słowację, a Niemcy zdecydowały się na atak na Austrię. Jednak Austria walczyła. Lecz Niemcy posiadający silniejszą armię wkroczyli do środka. Austria zauważyła, że nie ma sensu walczyć, więc zostali zaanektowani.
Potem Niemcy wysłali ultimatum do Luksemburgu, który zaakceptowali. Niemcy zaczynały wyglądać tak, jak w trzydziestym dziewiątym. Następnie Francja zdecydowała się na atak Algierii. Wykonała ona wiele desantów na coastline Algierii po to, by ją zaanektować jak najszybciej. Z silną armią. Algieria nie miała szans i została szybko zaanektowana. Tymczasem wojna w środkowej Europie cały czas trwała, a Rumunia zdecydowała się na taktyczny atak Mołdawii, który wygrywali przez pewien czas. Słowacja niestety nie miała szans. Później Włochy postanowiły zaatakować Słowenię. Używając swoich wojsk, zaanektowali Słowenię. Wtedy Rumunia zakończyła wojnę z Mołdawią, a Polska cały czas męczyła się ze Słowacją. W tym czasie Niemcy zauważyli okazję, ponieważ Czechy nie posiadali żadnych wojsk. Szybko zostali zaanektowani. Wtedy Francja zdecydowała się na ryzykowny ruch. Zdecydowali się na atak z dwóch stron. Zaczęli inwazję na Holandię oraz Belgię, używając swoich wojsk oraz marynarki, zaanektowali, obydw- zaanektowali obydwa państwa bardzo szybko. Polska cały czas męczyła się ze Słowacją. Następnie Rosja zdecydowała się na atak krajów bałtyckich. Tuż przed aneksją Słowacji Rosja zaatakowała Polskę.
Słowacja, posiadając troszeczkę większe kompetencje, szczęśliwie walczyła, lecz niestety i tak przegrała. Niestety Polska, która nadal nie potrafiła przenieść swoich wojsk ze Słowacji, została zaanektowana w pewnym czasie. Rosja wyglądała, jakby nie mogła zostać powstrzymana, lecz to był tylko początek. Następnie Włochy zaatakowały Chorwację, a później wykorzystały sytuację chaosu i zaanektowali Albanię, która niewiele myśląc nie zmobilizowała swoich wojsk i została zaanektowana. Wtedy Serbia postanowiła w końcu zakończyć konflikt Kosowo, Kosowa i zaatakowała go. Tak samo Montenegro. Te małe państwa nie miały szans z wielkim tytanem i zostały zaanektowane. Wtedy Bułgaria poprosiła o oddanie swoich dawnych terenów Imperium Bułgarii, na co Macedonia się zgodziła i zostali zaanektowani. Znaczy, część terenu została zaanektowana. Wtedy Rumunia poprosiła ładnie o tereny Rosji, czyli dawne tereny Besarabii. <clears throat> Rosja szczęśliwie za- zaakceptowała. Wtedy Niemcy postanowiły zaatakować da- Danię, która tyl- tylko po zobaczeniu, że Niemcy weszły na ich tereny, została zaanektowana i skapitulowała. Kraj marionetkowy został stworzony. Niemiecka Dania powstała, ale to tylko z litości Niemców. Po pewnym czasie kraje nordyckie zauważyły dziejące się problemy i postanowiły podpisać swój własny sojusz. Nordycki Pakt Obronny. Co to oznacza? Że każdy kraj, który zaatakuje chociaż jednego sojusznika, zostanie zniszczony. Atak na jednego oznacza atak na każdego. Brytania zaatakowała Irlandię i zaanektowała go. Następnie Hiszpania oraz Portugalia podpisały pakt.
Na sile czego postan- Hiszpania postanowiła oddać trochę terenów. Jednak Hiszpania miała jeden jedyny warunek. Pomoc w ataku Maroko. Maroko znalazło się w stanie wojny, której nie mogło wygrać. Pakt został podpisany. Kolejny już. Portugalia miała otrzymać mniejszą część kraju od Casablanki i wszędzie dalej. Kraje zostały w pokoju. Żadnych konfliktów, żadnych problemów politycznych. Po prostu pokój. Tymczasem w Europie Włochy postanowiły podpisać pakt z Turcją, by rozdzielić Grecję. Turc- Grecja walczyła dzielnie, jednak nie miała szans walczyć na dwóch frontach, ponieważ ich armia była zbyt mała. Zawsze sądzili, że NATO mogłoby ich ochronić. Jednak tak się nie stało. Następnie Bośnia i Hercegowina oraz Północna Macedonia postanowiły podpisać swoje własne sojusze militarne, bojąc się Serbii i kolejnych ataków z ich strony. Węgry postanowiły spytać yy, Włochów, czy może oddadzą im trochę terenów, na co oni się zgodzili. Widać, ktoś chce otrzymać swoje tereny z czasów drugiej wojny światowej.
Następnie Węgry postanowiły zaatakować Rumunię, która no jednak nie posiadając tej samej ilości wojsk, które posiadała, została zaanektowana. Znaczy części dawnych Węgier zostały odebrane. Pakt pokojowy został podpisany, na mocy którego Węgry otrzymały swoje tereny, bez strat nawet jednego człowieka. Następnie Węgry postanowiły spytać się Serbii o swoje własne tereny. Serbia się zgodziła, szczęśliwie. Tymczasem w reszcie Europy Francja oraz Niemcy niestety zostali troszeczkę pogrążeni przez Rosję. Ich relacje pogorszyły się oraz manipulacja niemiec- rosyjskiej telewizji oraz propagandy spowodowała wojnę. Niemcy z niestety troszeczkę gorszą armią zaczęli lekko przegrywać. Jednak z pomocą Danii ich pieniądze były wystarczające, żeby pokonać tego giganta. Niestety Niemcy nie wiedzieli, że Rosja również zaatakuje z drugiej strony. Niemcy byli atakowani z dwóch stron. Wtedy Węgry spytały o pomoc, raczej o oddanie swoich dawnych terenów, na co Rosja zgodziła się, by chociaż zabrać trochę frontu z, Ro- z Niemcami.
Niestety Niemcy podczas wojny z Rosją zaczęli używać swoich taktyk nowoczesnego blitzkriegu, który spowodowało, że wojska rosyjskie nie miały praktycznie szans. Wszystkie wojska rosyjskie zostały okrążone w Gdańsku oraz ogólnie w Kaszubii i następnie zostały zniszczone po tym, jak ich pieniądze zaczęły się kończyć, a ich ekonomia upadła. Rosja zaczęła być przerzucana dalej. <clears throat> Jednak z pomocą da swoich osób, z którymi mieli udane handle, dołączyli do wojny, co spowodowało, że Niemcy zostali, zaczynali być wyrzucani do tyłu. Węgry nie, chcie, nie chcą dołączyć do wojny za często, lecz teraz była szansa, żeby ich ekonomia poprawiła się. Francja zaczęła wchodzić z drugiej strony. Dania cały czas próbowała pomóc Niemcom, jednak to nie miało sensu. Rosja wykonała udaną inwazję wodną oraz okrążyła wojska w Gdańsku i w Kaszubii. Zostały one zniszczone. Niemcy zostali pokonani. W traktacie pokojowym podpisanym parę dni później zdecydowano, że Niemcy zostaną podzielone po raz kolejny na strefy wpływów. Niemcy zachodnie były krajem marionetkowym Francji, a Niemcy wschodnie zostały przyłączone do Rosji. Berlin został podzielony po raz kolejny, z Berlinem Zachodnim i Wschodnim będącym oddzielonym tylko wielką granicą i murem. Tymczasem na Bałkanach, no przecież tam się dzieje najwięcej wojen, Serbia postanowiła poprosić Rumunię o tereny, na co Rumunia zgodziła się z chęcią. Nie chcą oni być w żadnej wojnie w jakimś najbliższym czasie, więc po prostu zdecydowali się, że nie zrobią tego.
Oczywiście Serbia, będąc Serbią i będąc bardzo niemiłą Serbią, postanowiła zaatakować Macedonię, jednak Bośnia też... Serbia nie zauważyła, że Bośnia również jest w sojuszu. To spowodowało, że Serbia i Bośnia znajdowały się teraz w stanie wojny. Oj, ta wojna będzie długa. O nie! Powstała Socjalistyczna Unia Nordycka, która jest po prostu komunistycznym państwem złączonym ze wszystkich krajów nordyckich. Unia Nordycka poprosiła Rosję o oddanie y, całego tego półwyspu oraz Świętego Petersburga, lecz Rosja odmówiła. Niestety Unia Nordycka wypowiedziała wojnę Rosji, która będąc zmęczona wojną, niestety nie miała szans utrzymania swojego terenu. Żadnego ze swoich terenów. Rosja była atakowana. Wszystkie tereny zostały przejmowane. A Rosja, widząc to, że ataki się nie udadzą, no cóż, została niestety pokonana. Była to druga największa porażka. W traktacie pokojowym, który wydarzył się niedługo później, zdecydowano, że Socjalistyczna Republika i Unia Nordycka może otrzymać swoje tereny. Granice wyglądały w taki sposób. Zniszczenie NATO spowodowało, że każdy kraj, no w zasadzie każdy kraj zdobył swój teren. Czy to wojną, czy to dyplomacją, wszystko się zmieniło. Tymczasem z powrotem na Bałkanach Bośnia, nie posiadając złota, została zaanektowana przez Serbię. Jednak Serbia dostała ultimatum tuż po zakończeniu wojny, by oddać tereny. Serbia zgodziła się i ponownie była bez dostępu do morza. Smutne. Na szczęście po pewnym czasie Unia Iberyjska została stworzona. Nowa